W końcu udało się znaleźć drogę. Święta w Jeruzalem wyglądają bardzo tradycyjnie.
Wspólne kolędowanie, spotkanie z szopką, wspólne spotkania przy opłatku, dzielenie się tym opłatkiem w różnych grupach.
Wycieczkę do Jeruzalem można wydłużyć o wyprawę nad Jordan. Tak nazywa się wąski strumień płynący w okolicach Złotorii. Szczególnie w święta warto podążyć biblijnym nurtem nawet po kujawsko-pomorskie.
Jeszcze mam ważną informację z apteki w Golubiu Dobrzyniu. Wigilia dwudziestego czwartego stycznia oraz dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego stycznia. W tych dniach apteka nieczynna. No, nam w Teleexpressie miesiące się jeszcze na szczęście nie mylą. My wiemy, że mamy jednak styczeń, grudzień, przepraszam, i że jutro, dwudziestego szóstego grudnia, Teleexpress poprowadzi dla Państwa Agnieszka, a my za chwilę spotykamy się w Teleexpressie Ekstra w T V P Info.
Mhm.
Do widzenia.
Jak sypie.
Czwartek, dwudziestego piątego grudnia, pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia.
Tak?
Maciej Orłoś, dzień dobry. W Teleexpressie Ekstra mamy dziś dla Państwa sporo ciekawych propozycji.
No wiem, wiem, właśnie Adruś stoi w oknie.
Oto niektóre z nich.
No.
Spotkać się z Jezusem w Narodzeniu, także jest jeden taki dzień w roku.
Opowiemy, jak rodziły się bożonarodzeniowe tradycje.
Konsumentowi z automatu będzie przysługiwało prawo odstąpienia od umowy.
Mm.
Czyli co od dziś zmienia ustawa o prawach konsumenta.
Jak typowo polska gospodyni domowa dostałam dużo sprzętu A G D.
No.
Trafił czy nie trafił? Czas na podsumowanie operacji Mikołaj.
Od wieków chrześcijanie na całym świecie w różnorodny sposób obchodzą święta Bożego Narodzenia.
Zobaczymy, ile go się nasypie.
Prawie wszędzie ubiera się choinkę. Prawie, bo są jednak wyjątki, na przykład w Burundi to nie choinka, tylko bananowiec, a w Indiach drzewko mango.
Oby było. Byłoby super.
Najsłynniejszą kolędę Cicha Noc przetłumaczono na sto siedemdziesiąt
No.